Józek, chodź z nami, idziemy na miasto, nie pójdziemy dzisiaj do szkoły, kupimy fajki i zapalimy. Józek nie pali, więc się boi.
No to dobra dzieciaczki, patrzcie, to ja Wujcio Dobra Rada. W dzisiejszym odcinku poszukamy sobie dzieciaka lub dzieci, które potrzebują pomocy dzisiaj, co nie? No to jak, no to dobra, no to teraz zobaczymy, co się tam kurwa dzieje, co nie? No to jak, no to dobra, no to jestem gotowy na dalszą zabawę, co nie? No to dobra, no to teraz czas iść szukać tych dzieciaków, tylko ci czekaj, muszę teraz spojrzeć na moją listę, okej, no to już tam idę patrzeć.
No to dobra dzieciaczki, a teraz pokażę wam wujcia dobrą radę, jak pomaga Lolkowi temu no dresiarzowi, co nie, no to dobra, no to ja już wam go pokazuję, co nie, no to dobra, no to a teraz wam go już teraz pokażę wujcia dobrą radę pomagającemu Lolkowi, okej, no to dobra, no to już go wam kurwa pokazuję, okej, no to dobra, już go pokazuję kurwa, okej.
No to dobra, ale dzisiaj chujowy był dzień, co nie, chyba nikt ani nic mi go nie poprawi, co nie, no to dobra, no to ja jestem już tam kurwa gotowy na tą jebałą karę od mojego starego, co nie, no to dobra, no to czas na karę, mam nadzieję, że stanie się coś, przez coś nie dostanę kurwa kary, tylko co to może być, to ja nie wiem kurwa, ale co mi tam chuj z tym, ja tam idę do mojego jebanego domu oj mieszkania w bloku.
O kogo tutaj mamy, co nie, no to jak, no to dobra, no to cześć dzieciaczku, no to co masz problem synku, no jaki masz problem, no mi powiedz dobrze, no to jaki masz problem synek, no mi powiedz synku, co ci się złego stało, no powiedz, bo wyglądasz na przygnębionego, co nie, coś się stało, no to mi teraz to kurwa powiedz.
No właśnie dzisiaj dostałem pałę i uwagę i nie wiem, co mam dalej ze sobą zrobić, co nie, no to co dostałem kurwa tą jebaną uwagę, co nie, no to dobra, co ja mam kurwa zrobić, to ja nie wiem, ale chuj z tym, wujciu dobro rado, byś mi pomógł potem czy nie z tym no wpierdolem od mojego ojca, byś mi z tym pomógł czy nie, kurwa wujciu dobro rado.
Od tego właśnie jestem ja, wujcio dobra rada, jestem po to, by pomóc wam dzieciom w trudnych sprawach. Nie martw się, ja wam teraz pomogę, co nie, no to jak? Pomogę ci z walką z twoim ojcem, okej, no to zrobię tak, że nie dostaniesz w pierdolu ani lanie i tym podobych, no to jak synek Lolek, twój stary cię już nie skrzywdzi, tylko musisz na to trochę poczekać, a ci pomogę, okej, no to ci pomogę, tylko daj mi chwilkę.
No to świetnie, wujciu dobra rado, mam nadzieję, że twój plan się powiedzie, co nie, no to dobra, jestem gotowy, no to zróbmy to, co mamy zrobić, okej, no to. Zaraz pójdziemy do mojego ojca i wtedy zrobimy to, co mamy.
No i właśnie tak, wujcio dobra rada pomoże w następnym odcinku Lolkowi, okej, no to dobra, właśnie taka będzie jego pomoc, co nie, no to dobra, starczy pierdolenia na dzisiaj, będę musiał zaraz skończyć odcinek, co nie, no to dobra, to już koniec, papa, w następnym odcinku wam pokażę, jak wujcio dobra rada pomaga Lolkowi, okej, no to papa.